Czytam właśnie, że państwo nasze szykuje się do kupna wychodzącej z Polski sieci sklepów Carrefour. Czytam, że to powrót do P R L u, że państwo nie jest od handlu pietruszką, że to kolejne stołki do obsadzenia partyjnymi funkcjonariuszami. Owszem, istnieją wyzwania i ryzyka, ale sam pomysł wydaje mi się bardzo dobry i ma całkiem sporo plusów. Co by się stało, gdyby państwo kupiło placówki Carrefoura? Przecież dostawy żywności i podstawowych produktów to jest kwestia bezpieczeństwa państwa. Załóżmy, że sieć sklepów będzie kosztować około ośmiu miliardów złotych. E, takie ceny już padały, tyle podobno chce francuska centrala za swój polski biznes. Za tę cenę kupujemy nie tylko placówki, ale gotowy, działający interes. Chronimy miejsca pracy, sprzedawców, sprzątaczy, kadry zarządzającej, ale też setek, jak nie tysięcy dostawców. To jest szansa, żeby ci ludzie mieli porządne umowy i godne zarobki, co w polskim handlu nie jest takie jasne. Druga sprawa. To jest jasne, że państwowa sieć sklepów musi być rentowna, musi na siebie zarabiać, płacić podatki, ale nie musi wypracowywać gigantycznego zysku. Jej celem nie musi być tak zwana maksymalizacja. Może sobie pozwolić na to, by nie wykorzystywać kasjerek i dostawców, nie wyciskać z nich ostatnich soków. Na bazie sieci sklepów można też zorganizować sieć dostaw. A to jest w Polsce przecież poważnym problemem. Rolnicy narzekają, że nie mają gdzie sprzedawać swoich produktów, a jeśli mogą, to dostają za nie grosze. Tymczasem my, konsumenci, płacimy za żywność coraz więcej. Co się dzieje z naszymi pieniędzmi? Tu gdzieś jest poważna luka i państwo mogłoby ją zlikwidować z korzyścią dla nas wszystkich, o ile się oczywiście da. Nie ma też co narzekać, że to powrót do P R L u. Taką opinię wyraził znany piewca wolnorynkowości Sławomir Mentzen. Mentzen urodził się w roku osiemdziesiątym szóstym, a więc o P R L u większego pojęcia nie ma. Tak, w czasach socjalizmu sklepy były często puste, ale niewydolna była cała gospodarka i po prostu nie było co do nich wstawiać. Powiedzmy jednak z ca-, z całą stanowczością, ewentualna państwowa sieć sklepów to nie jest powrót do P R L u. Ona nie zaburzy wolnego rynku, nie zdobędzie monopolu. Może pomóc, raczej nie zaszkodzi. Nie ma też racji Mentzen, gdy marudzi, że państwo nie jest od handlu pietruszką. Jeśli coś nie działa, a ewidentnie nie działa, jeśli pozycja obywateli, rolników i konsumentów jest niekorzystna, to państwo może i powinno wkroczyć. Władza może zdywersyfikować system dostaw, wystawiać na sprzedaż więcej produktów lokalnych. Półki uginające się od francuskich produktów można zastąpić polskimi specjałami. Moglibyśmy się też przekonać, czy rzeczywiście płacimy za żywność i chemię tyle, ile powinniśmy. Ja jako konsument nie mam problemu z przetestowaniem takiego rozwiązania. Nie ma chyba Polaka, takiego tak zwanego normika, który nie byłby zdziwiony tym, ile trzeba zapłacić za kawę w kawiarni. Padają argumenty, że u nas drogo, a w takich Włoszech to półtora euro, czyli tanio. Cóż, okazuje się, że to nie jest chciwość właścicieli, a upadek branży.
W INNPoland piszemy o tym, jak Łukasz Smoliński, prezes i założyciel cukierni Deseo, komentuje rzeczywistość dla tej branży i ma ponure prognozy. Okazuje się, że z Polski znikają kolejne kawiarnie. Ich klienci często mówią, dobrze im tak, skarżąc się na wysokie ceny za kawę i słodycze. Przedsiębiorca krytykuje takie podejście i wyjaśnia, że jego zdaniem sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana. Smoliński przyznaje, że w ciągu ostatnich trzech lat ceny wzrosły istotnie, a konkurencja w branży niknie w oczach. Liczba lokali zmniejszyła się o połowę. O połowę! Problemy mają także globalne sieci, jak Starbucks ogłaszający we wrześniu zamykanie setek lokali w U S A i Wielkiej Brytanii. Skąd taka sytuacja? Z krajowych raportów branży spożywczej wiemy o kryzysie na rynku kakao i kawy. Prezes Deseo wskazuje, że problemem są również procesy rozpoczęte przez wojnę w Ukrainie. Wyjaśniając, wskazuje na zestawienie zjawisk inflacji, niskiego bezrobocia, wysokich stóp procentowych, wzrostu kosztów pracy, lokalu, energii i ucieczkę zamożnych klientów poza Polskę. Ze swojej strony dodam, że my generalnie kawy w kawiarniach nie pijamy, my Polacy. A skoro te obroty mają słabe, tym wyższe ceny dają. Czyli im mniej kawy na mieście zamawiamy, tym mniej nas na nią stać. Kwadratura koła. Mój redakcyjny kolega Sebastian podsumowuje, że słodkie chwile w kawiarni stają się luksusowym wydatkiem, który coraz częściej trzeba sobie odpuścić.